W najnowszym filmie MrBeasta pan Jimmy Donaldson wjechał pociągiem w ścianę i w ciężarówki. Skakał autem z silnikami rakietowymi w autobusy, a nawet zmiażdżył Lamborghini w prasie hydraulicznej. Więc w tym filmie zrobię to samo, tylko że w BeamNG. Ok, a więc mam tutaj taką ścianę, jaka była w filmie pana Jimmy'ego oraz mam dwa pociągi, które tak jadą. Tak, ta ściana trochę jest mała, ale jak budowałem większą, to się wszystko wysypywało. No i wygląda to, to mniej więcej tak jak w jego filmie. Więc spróbuję teraz trochę większą ścianę postawić. A więc tutaj mam e, troszeczkę większą ścianę, myślę, z większych takich klocków. I niestety nie udało mi się tego zbudować, żeby to było wyższe, bo się wszystko przewracało. Tutaj wjeżdża pierwszy pociąg. No, pięknie, trochę mało tych klocków miałem z lewej strony tego pociągu i widać, że tutaj tak do góry poleciał. Te klocki tak sobie tutaj latają tak fajnie. Więc wyłączmy zwolnione tempo i te pociągi sobie jadą dalej, więc to działało. A więc tutaj dalej mam pięć ciężarówek i jest znowu ten pociąg, albo te dwa pociągi. I zobaczymy, co się stanie. Najpewniej nic. Przejadą i się nic więcej nie będzie. Tutaj się robi tych dziura. No. <laughs> Ojejciu. Tutaj te ciężarówki sobie stoją. W filmie pana Jimmy'ego to pociąg się nie wykolejował, to tylko jechał dalej. Ale to było prawdziwe ży- życie, a to jest gra. A więc tutaj dalej mam dziesięć autobusów oraz taką skocznię dużą oraz takie czerwone auto, takie mniej więcej podobne do tego, które było w filmie pana Jimmy'ego. I rozmieściłem te autobusy mniej więcej e, z taką prze- przestrzenią między sobą, jaką, jaka była w filmie, więc e, zobaczmy, jak daleko to poleci. Dobra, trochę krzywo może poleciałem, ale lecę i wydaje mi się, że przelecę dużo dalej niż e, auto Jimmy'ego. No właśnie, za, za bardzo nie trafiłem. Jeszcze wam pokażę coś bardzo fajnego z tym autem. Ma otwierane światła. Tak. No i ja nie wiem, czy to moje auto było, jest jakieś szybkie, czy to, czy auto Jimmy'ego jest jakieś wolne, bo może ta skocznia jest taka trochę wysoka. Dobra, nie wiem. Przesunę te autobusy trochę dalej, to może będzie lepiej. To miejmy nadzieję, że teraz trafię. To lecimy. I ląduję na autobusie. Się od razu na nim zatrzymam, czy nie? Trochę się odbiłem. No i <laughs> wylądowałem na autobusie. W filmie Jimmy'ego to to auto przeleciało i zrobiło dziurę w autobusie, więc mi to wyszło troszeczkę inaczej. Jeszcze pan Jimmy miał auto z silnikami rakietowymi. Ok, a więc zamocowałem do tego auta e, silniki rakietowe. Ja wiem, że przy, ja to przelecę, ale to spróbujemy. Bo te silniki rakietowe naprawdę mają wielką moc. No właśnie, ja nie mogę nawet tego kontrolować.
Dobra, lecę. No i przeleciałem bardzo daleko. Spróbu- Jeszcze raz może spróbuję. Lecę. Teraz jak lecę, wezmę i te autobusy trochę przeniosę dalej, tam żebym prosto w nie wleciał. No, do góry leci <laughs> dalej, ojeju. Auto ląduje tutaj w autobus numer trzy i numer cztery. Weźmy, wyłączmy zwolnione tempo. I autobus się prawie przewrócił. W filmie Jimmy'ego się całkiem przewrócił, ale no, tam jest ta skocznia, więc naprawdę daleko to auto poleciało. Pan Jimmy jeszcze w swoim filmie e, wziął auto jednego ze swoich kolegów i je zrzucił do basenu e, z takimi kulkami gumowymi. Niestety w BeamNG nie ma takich gumowych kulek, ale to nie szkodzi. Zobaczymy, co się stanie, jak to auto tak normalnie do wody wpadnie. I mi się wydaje, że te kulki tak zbyt dużo nie pomogą. A więc padamy. Jeszcze włączę zwolnione tempo, jak będę się zbliżał do wody. Auto się tak, się tak do przodu przechyliło i trafiam w wodę i tak się to auto zepsuło. Myślę, nie wygląda jakoś bardzo źle. Tutaj się trochę wgniotło, ale, ale nie jest tak źle. W filmie Jimmy'ego e, to auto spadło no, prościej, nie przechyliło się tak do, do przodu. Widzimy, że auto jest całkowicie zepsute, więc niestety w BeamNG było to inaczej. Więc tutaj mam takie auto mniej więcej, jakie miał pan, pan Jimmy w swoim filmie. I mam też taką prasę hydrauliczną. I ta prasa nie sięgała całkiem na dół, więc postawiłem to auto na takich deskach. Weźmy, zobaczymy, co się stanie, jak się to auto zgniecie. Jeszcze on miał manekiny w tym aucie, w, w filmie, więc najpierw zmiażdżę to auto tak i później do niego włożę manekiny. Więc tak to się zmiażdżyło, już dalej nie idzie. A więc teraz włożyłem te manekiny mniej więcej w tych samych miejscach, w których byli w filmie, czyli jeden tutaj z tyłu, jeden tutaj z przodu, pod maską i drugi na masce, jeden też tutaj w środku, więc zobaczymy, jak im tutaj pójdzie, więc idziemy. I chyba większość z nich nie przeżyje, no właśnie. Ten już jest zmiażdżony, te też, ten tutaj w środku, może jakoś to przeżyje, zobaczymy. No dobra, więc weźmy to znowu, podnieśmy, to auto już strasznie kopci. No, auto stoi. Zobaczymy, ten manekin tutaj został zmiażdżony i wepchnięty w silnik auta. Ten tutaj w środku, myślę, jeszcze nadaje się do ponownego użycia. I tutaj te dwa z przodu też z nich za bardzo niezbyt wiele zostało, chociaż nie wyglądają za bardzo na zepsute. Jeszcze w jego filmie e, koła się e, tak e, zepsuły, ale tutaj normalnie stoją. Jeszcze na koniec to wybuchli. E, ja niestety nie mam tutaj nic takiego, że wybucha, ale mam tutaj na przykład ogień oraz mam rozłącz. Tak mniej więcej auto wybuchło, nie wiem, jakby wszystkie części się od siebie odczepiły.
Prawie wszystkie. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeżeli tak, to na pewno wam się spodoba ten film, który wam się teraz pokażę na ekranie. Więc jeżeli nie chcecie pominąć żadnego kolejnego filmu, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć! <laughs> Ojecie.